Zostaw las, zostaw las. Zaczynamy już robić. Pizzę.
To przygotuj wszystko do tej pizzy.
Ale mamusiu, musisz mi podesłać składniki, to ze siebie nie dam rady.
A jakie składniki są ci potrzebne?
Słon piasku.
I co jeszcze?
Piach. Fasolka i kawałek dyni. Sos. A, robię to. Wiele piasku będziemy mieć kawałek. Robimy płatkę. To jest już gotowe. O, zrobiły się sosy. Ale zaczyna już gotować!
Dobrze.
Możemy już gotować, czy nie?
Możemy.
Będzie ci ten aparat.
Dobrze, to odkładam aparat i idę ci pomóc gotować. Tak?
Najpierw pomóż robić kleju pizzę, potem pomoże robić babci zupę chlebową.
Dobrze. To zrób papa do mnie.